Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów. Link w opisie.
Marcin, gratuluję wygranej. W wywiadzie po walce w klatce powiedziałeś, że jutro urodziny, więc moje pytanie na początek, czy to najlepszy prezent urodzinowy, jaki sobie sprawiłeś?
Na pewno. Na pewno, sto procent.
Ale trudny taki prezent, to kosztowny bardzo bym powiedział, bardzo bolesny.
Bolesny.
Eee, zwycięstwo. Kiedyś mój trener powiedział, że po wygranej walce szybciej się goi.
Marcin, to przejdźmy do rzeczy, bo walczyłeś w grudniu, teraz nie miałeś za dużo czasu tak naprawdę na przygotowania. Gdzie ty zdołałeś się przygotować na takim poziomie, żeby stawić czoła facetowi, który ma najlep- jeden z najlepszych klubów w Polsce, jeśli nie najlepszy, i całą gamę sparring partnerów?
W Białogardzie.
A coś więcej?
E, no, lokalnie dużo. Ja mam bardzo dobrego sparring partnera w Anglii i rozmawialiśmy o nim dużo, Modestas Bukauskas, e, ale jeszcze jeździłem tak troszeczkę do Koszalina, do znajomych klubów. E, trenowałem z mistrzem świata w kickboxingu, z takim młodym chłopakiem. E, e, tam też w klubie jiu-jitsu, w Koszalinie też miałem bardzo mocnych grapplerów. No nie było tego grapplingu za dużo, ale czułem się, no, czułem się mocno, no.
Czy... Mhm. Jacek.
Można powiedzieć, że no może nie decydującym, ale bardzo ważnym momentem było to, co wydarzyło się pod koniec tej trzeciej rundy. Przynajmniej tak wszystkim się tu wydawało. Drugi knockdown, co według ciebie też mogło być decydujące, jeśli chodzi o ostateczne losy.
To ostatnie trzydzieści sekund i ja trafiłem, tak?
Tak.
Poszliśmy na ostro, ja wiedziałem, że on trzydzieści sekund, że on postawi wszystko na jedną kartę. Myślę, że też czuł, że przegrywa tą walkę na kartach punktowych. Nie wiem, który z sędziów dał mu rundę, bo tam w każdej rundzie był chyba knockdown. Tak? W każdej rundzie był...
Dwóch, dwa razy był knockdown, przynajmniej
W
Dwa razy był.
drugiej.
pierwszej rundzie, w trzeciej na pewno, tak?
Tak.
W drugiej? Tak. W drugiej więcej trafiałem. E, moje walki, jak, sędzi-, jak oceniają, ja wiem, że tutaj też Bartek miał e, swoją rzeszę publiczności, tutaj troszeczkę ściany też miał po swojej stronie, ale ja jak walczę do, na wstecznym, to mi nie sędziowie mi nie dają tych walk. Mimo to Bartek dostał tą jedną rundę tutaj, to ja nie wiem, od czego to zależy. E, mimo wszystko szacunek do Bartka, bo Bartek to jest mega koń. E, jednak widziałem, że moje ciosy robią na nim wrażenie. Mimo wszystko widziałem, że ta prawa ręka, prawy overhand, prawe sierpie dochodziły. E, czułem się boksersko tutaj w tych płaszczyznach z nim dobrze.
Mówisz, że na nim twoje ciosy robiły wrażenie, a czy na tobie cokolwiek zrobiło wrażenie?
Tak, tak, tak. E, tak jak już powiedziałem, e, lewą nogą trafił na wątrobę, przytkało, e, ale nie poszedł za tym. W trzeciej rundzie miał taki moment, że poszedł gdzieś tam taką dłuższą serią na mnie i sklinczował. Też byłem trochę przytkany wtedy. No ale pod siatką e, Trochę odpocząłem. Miał chyba zapięty chwyt. No ale mnie pod siatką jest ciężko obalić.
Jesteś e, doświadczonym zawodnikiem i jak myślisz, czy to właśnie doświadczenie wygrało tutaj e, z młodszym e, Bartkiem Szewczykiem?
Na pewno odegrało tutaj doświadczenie kluczową rolę. Mimo wszystko Bartek ma jeszcze dużo czasu. Ja toczyłem swoją pierwszą walkę zawodową, jak miałem dwadzieścia osiem lat. Teraz nie chcę powiedzieć źle, ile Bartek ma lat? dwadzieścia cztery?
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć lat. To już jest ile do przodu, nie? Także jestem przekonany, już takie mocne walki bierze, bo walczył już o pas w wadze ciężkiej, teraz tutaj eliminator i ma, już w pierwszej walce tam miał mocnego Czeczena. Eee, także ja Bartka bardzo lubię, nie wiem, czy to było widać na, na naszych e, konfrontacjach wcześniej, na wymianach, na wywiadach. Eee, to jest sport. E, ja zawsze powtarzam, to bez względu na to, czy kogoś lubisz, czy kogoś nie lubisz. I tak trzeba wejść do klatki i walić na łeb. Także to ktoś może być e, arogancki i, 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 i wiesz, i nadęty puzon. E, miałem też takich. A ktoś może być super przyjemny gościu, nie robi to żadnej różnicy. Tak samo trzeba walić na łeb.
<laughs> Przed walką nikt nie spodziewał się tak naprawdę, patrząc na twoje walki, na Bartka, że to będą trzy rundy, pełne rundy.
Będzie być boks?
Czy ty też szykowałeś się na trzy rundy, czy myślałeś, że jednak skończy to przed czasem?
No, zawsze chcesz, wiesz, nikt ci nie płaci tutaj za nadgodziny, e, ale, ale no, no zawsze chcesz trafić, chcesz dobić. Ja tam miałem parę takich sytuacji, że trafiłem i poszedłem. W parterze gdzieś trafiałem, Bartek wstawał, Bartek twardy gościu, no trzeba mu przyznać, że twardy gościu. E, ale ja chyba też jestem trochę twardy, twardy mam ten łeb. No, oboje twardzi jesteśmy.
Ale jeśli, ale jeśli myślimy o kategorii półciężkiej, to raczej rzadko kiedy trzy rundy z takimi mocnymi wymianami.
Nie wiem, muszę zobaczyć tą walkę, ale chyba była bardzo intensywna z tego, co mi się wydaje. Muszę zobaczyć, bo mi narożnik tutaj, ja już widziałem przed, po drugiej rundzie narożnik mówi, jest super, jest dobrze, jest dobrze. I mówi, nie daj mu, nie daj mu się, nie daj mu iść do przodu i będzie dobrze, trzymaj gardę, pracuj i pójdź do przodu. No i tak zrobiłem, posłuchałem się mojego narożnika, może wymienię, kto tam był, Bartek Lipski, Wojtek Wiśniowski, Marcin Rynkiewicz, wszyscy z Białogardu. Us!
Ja jeszcze nawiążę, pozwolisz tylko króciutko do tej ostatniej rundy, bo nawet komentatorzy w pewnym momencie, oglądając te powtórki, mieli wątpliwości. Było to kopnięcie poniżej pasa, nie było tego kopnięcia poniżej pasa, czy Marcin Łazarz swoim doświadczeniem właśnie troszeczkę jeszcze tu...
E, poczułem to kopnięcie, poczułem to kopnięcie.
Marcin, no, aha, gwoli sprawiedliwości, znaczy gwoli ścisłości, tak, tak bym powiedział. E, to było tak, że jeden z sędziów dał mu wygraną. Nie, nie że wygrał rundę.
Właśnie którą rundę?
Ja mam karty punktowe, są wrzucone, możemy sobie
Nie, nie, nie.
No dawaj, na gorąco.
zerknąć.
No to, bo ja tam się nie znam na sędziowaniu.
Jasne.
Przejdź.
<laughs> Patrzymy na karty sędziowskie.
E, tutaj jest jeden z sędziów e, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć dla...
Tak. dwadzieścia. I tu jest Szewczyk, zobacz, tu jest Szewczyk.
Tu jest Szewczyk.
Patrzymy na karty.
Jeden z sędziów mu dał dwie rundy.
To chyba, to chyba jakiś...
Mm.
Nie, jedna runda była, zobacz.
Jedna runda tutaj, patrzę, druga runda była.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem.
Druga i trzecia runda.
Czyli jeden z sędziów dał mu dwie rundy.
Drugą i trzecią.
Tak, tak, dwie rundy, nie jedną.
Drugą i trzecią.
Jemu, jeden z sędziów dał mu drugą i
I dlatego dał mu wygraną.
I trzecią
trzecią.
Rundę, tak.
rundę, tak.
Okej.
Czy jesteś zaskoczony?
No, tym sędzią jestem zaznaczony do weryfikacji ten sędzia chyba.
To takim mocnym akcentem kończymy prawie. Ja jeszcze tylko dopytam, tutaj też pojawiły się te głosy od razu. Zresztą w komentarzach po walce też już mówiono, że to taki, można powiedzieć, nieformalny eliminator był do, mistrz, do walki o mistrzowski pas.
To nie, to nie ja to wywołałem. Ja widziałem dzisiaj wpis na Fight Exclusive Night na Instagramie. E, w gestii promocji chyba w kierunku Bartka to był taki wpis, e, że Bartek ma walczyć o pas wagi półciężkiej. I znowu pokrzyżowałem plany. Już dwa lata temu pokrzyżowałem plany e, Wojtkowi Januszowi, a teraz po, e, z klubu Berserkers, a teraz pokrzyżowałem e, plany Bartkowi z klubu Ankos. Wcześniej walczyłem też e, z klubem Opas, e, z klubem Arachion, a ja jestem sam jeden z Białogardu.
Ale krzyżujesz plany.
Pozdrawiam.
Ale krzyżujesz plany.
Dziękuję, pozdrawiam.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Jeszcze, jeszcze wszystkiego najlepszego.
I wszystkiego najlepszego. Tak jest. Z okazji
Da,
Chcieliśmy zapytać,
urodzin.
sto lat dla mnie.
chcieliśmy zapytać się, którą piosenkę bardziej lubisz, czy sto lat, czy czterdzieści lat minęło?
Jak jeden dzień! <laughs> Naprawdę szybko poleciało, ale jeszcze stoję.
No to właśnie, tak podsumuj. Czterdziestolatek, który, któremu otwierają się też o dziwo perspektywy na walkę o pas.
Tak jak powiedział Igor po wywiadzie, że chyba jestem jak to dobre stare wino, im starsze, tym lepsze.
Jak ty, jak ty byś to podsumował?
Coś w tym jest. Eee, mój trener Piotr Gieralt powiedział, że ja jestem taki diesel. Że nie, nie kończę się. <laughs> Też coś w tym jest.
To byś się nie skończył.
Też coś w tym jest.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz gratulacje.
Pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów. Link w opisie.